Hej, cześć, siemanko, Kusiu z tej strony. G4, kod kusiu44 na stronce. Dzienne skrzynki, exp skrzyneczki, później wam pokażę. Tutaj bitewka od razu z grubej, z 66 na 3. Spróbujemy dzisiaj ugrać same bronie, gramy same bronie jakieś. Spróbujemy ugrać jak najwięcej. Zobaczymy. O, na start. Na start 13 już dla nas. Super. O, szybki powrót. <laughs> Szybki powrót. Myślałem, że to droższe jest niż 13 zł. Kurde, zdziwiłem się. Chyba w lepszym stanie. No, Factory New by musiało wypaść, żeby to było droższe. Widzę, że tu już nas przegonił nawet. <laughs> Już nas przegonił nawet. No zobaczmy, zobaczmy. Może coś jeszcze. No on dalej widzę dropi. Kurde, no przegrywamy i to sromo. Kurde, no. Naprawdę? Daj coś, daj, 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 jeszcze na koniec. Jakiś Factory New? Dobrze, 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 dobrze. USP jakiś dla nas, dyszka, super. On niech trafia to. Dla nas uspiki i będzie mega. Nie, niedobrze, niedobrze. Smorka coś dla nas jeszcze, on nic. No, wszyscy gówno. Ale on raczej wygrał. O 2 złote, no mówiłem, to USP przesądziło. I tak słabo, 96 zł wygrane. Z takiej bitewki to słabo, to słabo. Zobaczmy dzisiaj. A zróbmy tak, 4 to, 4 to. I coś za dwie dychy. A dajmy grubą memkę za stówkę bitewka. Zobaczymy, co się uda tutaj ukręcić. A ja co, pokażę wam co. X skrzyneczki, Golden. Całkiem ciekawy dropik. Tak jakbyście nie wiedzieli. O, jest bitewka. Idziemy. Idziemy, spróbujmy coś ugrać. Na start 14 na plecy. Ale. O, no to hyderka. <laughs> To już 20 do tyłu. O, no to już <laughs> 35 do tyłu. Ja polubiłem się z Black Sandals. Oj, oj, oj. Będzie ciężko. Będzie ciężko coś tu nadrobić. Jeszcze tym bardziej, że leci Valencia, Franklin. <laughs> A on jeszcze z 16? A szósteczkę w Field Tested trafił.
No, jeszcze Asimowik dla niego. No, z 5 dyszek przewagi. Jakaś ziemeczka powinna. A, Zirkse jeszcze trafił. 117, my 32. 250 zł ze stówki. Fajnie. Też bym chciał tak powygrywać. Też bym chciał tak powygrywać. Co my tu możemy zrobić? Jakiegoś miksa zrobimy. Pyk, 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 pyk. No bo w sumie bez faz ataku, bo dzisiaj gramy same te. Czy nam starczy? Będzie? Będzie, będzie, super. Za stówkę kolejna. No musi się udać, musi się udać wreszcie. Musi się udać. <laughs> Bo jak nie, to może być szybki odcineczek. Dobra, piątka straty, ale to nie jest źle, nie jest źle. Tu dla nas lepiej, super, 20, 20. Prowadzimy tak około dyszką, chyba 12, 11. No a to remis już jest. Remisowo, ten sam skaucik. Dobra, skauty ładnie dały. Augi w sumie też. Tutaj też ładnie zaczynamy. A, siódemeczka i siódemeczka. Myślałem, że nasz będzie troszkę więcej, ja tak troszkę więcej. Myślałem, że nasz ugra tu złotóweczkę, 70 groszy. CZ-ki, CZ-ki decydujące. Kurde, po 24. No jest gruba bitwa, jest gruba bitwa. My chyba lepiej. Szósteczką i o tą szóstkę wygrywamy. O tą szóstkę wygrywamy na CZ-kach. Ej, spodobały mi się augi, naprawdę. Augi dały fajnie. CZ-ki w sumie też, kurde. Augi, CZ-ki, bitewkę robimy. Trudno. Będzie co będzie. 3 augi, 3 CZ-y. 76 zł bitewka. Jak nie, kolejna stówka później poleci. Znowu ten sam, znowu ten sam gość. No musimy, jeszcze mu pokażmy, że to jednak my wygramy. Lepiej na pewno, ale słaby stan, słaby stan. Żeby było coś więcej. Oj, nie wiem co to za skin. A, 50 groszy, dobra. <laughs> Dobra, dobra, tu jego raczej, ale przewagę lekko ma. No i my już ją nadrobiliśmy. Teraz coś więcej chcemy. Tu nasze na pewno. On tylko dwójeczkę, przewagę mamy i ją utrzymamy. Ale bardzo słaba bitwa, bardzo słaba. Będzie zwrot, no 8 zł do przodu. Co by tu jeszcze wymyślić? 3 uspy, 3 famasy, 3 5-7 polecimy. Tak o. Same bronie będziemy lecieć.
Same bronie będziemy lecieć. Tu już u niego ładnie, piąteczka. No, my się z liściami zawsze lubimy. My nic więcej nie chcemy. <laughs> No, tak jak mówiłem, piękne. Piękne liście. Na razie super drop. Na razie jest super drop. Tutaj jego będzie na pewno. Oj, tutaj naszej to grubo. 26 zł, pięknie. Tutaj jego. Ale mamy sporą przewagę dzięki temu Famasikowi. Tutaj nasze. No ogólnie bitwa czuję też słabo, też słabo. Chociaż on dropnął. Wygraliśmy. O 2 złote, ale wygraliśmy. Dobra, 3 dychy zarobione. W sumie jest ładnie. Ile mamy? Dwie stówki? Dwie stówki będą? Będą czy nie będą? Będą. My się staramy dobić ten level tutaj, co jest na stronce. 53. Da nam 3 klucze do pięknej skrzyneczki, jakie jest Platinum. Tutaj fajny, 500 zł, 1100 i 50. Zawsze, zawsze to jakaś gwarantowana dodatkowa kasa jest. A my co? Dobra, tak jak mówiłem, jedziemy dalej, bronie. Cały czas bronie. <laughs> Dobra, dwie T, dwie T. Ej, nie grałem tych SG. Zagrajmy SG. Zobaczmy, co to daje. Jaki jest najdroższy. O kurde, 700 tylko? Słabo. Myślałem, że trochę więcej są te skiny tutaj. A tu 700 tylko najwięcej, no to słabo, bo tutaj jak widzisz, tu jest za 7000, 7, 6. Petki też chyba będą słabe. No nie, no 7 stówek, 7 stówek. Zobaczymy, jak to pójdzie. Zobaczymy, jak to pójdzie. Albo po prostu dodajmy bota, nie będziemy czekać cały dzień. Jak wygrywać, to z najlepszymi, wiadomo. <laughs> Jerry dołączył. Jerry musi zostać rozwalony. Oj, słabiutko, słabiutko. Oj. 26. Ładnie, ładnie. Szkoda, że field tested, bo czuję, że to mogło być jeszcze więcej warte. Ale i tak jest ładnie. Ponad 40 zł przewagi. Dobra.
Sejrek, super. 24. Znowu 4 dychy przewagi. Raczej tego nie stracimy już. I wygrywamy tą bitewkę. Super. 110 z 60. Teraz peteczki dały MP9. Robimy to jeszcze raz. Tako. Zrobimy, zrobimy. Tutaj mamy 191 plus 70. No 260 zł w sumie. Już ugrane. Także jest dobrze. My sobie tą bitwę zostawimy. O, wystartowała. Tutaj już. Oj, minimal wear 33. 33 trafione. My tutaj dyszkę, 15 przegrywamy. Może się uda na petkach nadrobić, ale jemu tajgę. Oj, a nasz silverek 24 zł. Super. Prowadzimy już. Pff, tu ładnie we dwóch. Ładnie we dwóch trafiliśmy. No a i on dalej trafia, on dalej trafia. Moim zdaniem już wygrywa. A, jeszcze Muertosik. Gdyby może nie ten Muertos ta 10 zł. O nie, 30 zł przewagi było. Ej, zniszczył nas, ale to było dobre, te petki. Jeszcze raz, 9 dych. Same peteczki. Polowanie na jakąś piękną petkę. Co tutaj jest drogiego, takiego najdroższego? Mehendi, piękny skinek stary. W petkach to jest tak. Czym brzydsza, tym droższa. Będzie nam potrzebne wybielenie. Wybielenie, dajmy bocisza, nie będziemy czekać na tyle, aż ktoś dołączy. I zobaczymy, jak nie, to po prostu na dzisiaj to będzie tyle w tym odcineczku. Miejmy nadzieję, że Jerry zostanie pokonany na koniec. Jerry, odpadasz. Oj, chyba jego, co? 26. 26, no mówię, czym brzydsza, tym droższa. Czym brzydsza, tym droższa. Tutaj remisowo. Dobra, nadrabiamy tę stratę, co mieliśmy. Jeszcze ją musimy troszkę ponadgonić. On tutaj Simowika, czyli zwiększa sobie. No jest słabo, jest słabo. Mamy Asimowika teraz. No, jeszcze jedną tajgę dla niego, dla nas Asimowik i będziemy w domu. Tutaj słabo. Dwie ostatnie skrzyneczki. Remisowo. A nawet on lepiej o 2 złote.
Kurde, nie wiem. Naprawdę nie wiem. Chyba przegraliśmy. O ja, wygraliśmy! O złotóweczkę. O złotóweczkę. Super. Super, super, super. To na koniec co? Zróbmy tak. Usuńmy petki. Dodajmy tak. 2T, 2T. Ostatnia bitewka na dzisiaj. Pamiętajcie o konkursie na M4. Zostawianiu komentarzy, bo czym więcej, tym więcej ja dla was dam. A my sobie to sprzedamy. Plus tutaj bitewkę mamy za 84. Zobaczymy, czy ktoś dołączy. <laughs> O, jest już przeciwnik. Super. Ostatnia bitwa w tym odcineczku. Let's go, let's go. Na starcie dobry dropik, dobry dropik. Dla nas, dla nas, dla nas. Super. Prowadzimy jakieś 8 zł już. Gdzie 8-9 zł prowadzimy. Podtrzymajmy tu jakąś ładną peteczkę. Ej, słabą. Petki bardzo słabą. P2000. Piki dla nas lepiej. Fajnie, fajnie. I teraz dla niego lepiej. <laughs> Przewagę nadal mamy z bizonów. Tutaj dla nas lepiej. Szósteczka kolejna wpadła. Podtrzymajmy to. Oj, 20 zł dla niego. Niedobrze, niedobrze się zrobiło. Tu tak samo. Musimy nadrobić, musimy nadgonić pewnie. Delikatnie, bo delikatnie, ale musimy gonić. Słaby stan. Tylko złoty 50. Kurde, gdyby był u nas lepszy stan, to byśmy 14 mieli, a tak to dwójeczka tylko. O, buldożerek. Factory New powiedz. Aj, szkoda. Factory New 6 stówek. Oj, to chyba nasz, to chyba nasz. 40. Kurde, ale będzie drop, ale będzie drop. Ale będzie dropik z tej bitewki. Famasiki pięknie dały. Maki też w sumie pięknie dały. To w sumie wszystko ładnie dało, oprócz MP7. A nie, MP7 dało dla niego. Kurde, dobra bitwa, o, też 21 na końcu. Kurde. 225 zł, super, super na koniec, fajnie. Zaczynaliśmy z dwoma stówkami, a zakończyliśmy odcineczek z 388. Fajnie, dobra, to by było na tyle. Siemanko, cześć.